Niespełniona miłość to uczucie, które powoduje frustrację i często podszyta jest nadzieją i nie pozwala osobie, która tego doświadcza, zapomnieć o tym, którego pragnie i wyrwać się z tej pułapki i ruszyć do przodu. Czym jest miłość niemożliwa, miłość niespełniona? To taka miłość, która nie może się zmaterializować i nie może być doświadczona w pełni i przerodzić się w długotrwały, szczęśliwy związek. Życie w związku bez wzajemności, związek na odległość lub zakazana miłość może być trudna w perspektywie średnio- lub długoterminowej. Zastanawiasz się, jak zapomnieć o niemożliwej miłości? Jak możesz zapomnieć o mężczyźnie, w którym jesteś szaleńczo zakochana, a który nie odwzajemnia twojego uczucia? Albo jak zakończyć związek z żonatym mężczyzną, który mówi, że cię kocha, ale który nie jest gotowy porzucić życia rodzinnego, aby być tylko z tobą. Zakończenie związku, który do niczego nie prowadzi, nie jest łatwe, choć konieczne dla zachowania równowagi i dobrego samopoczucia. Zapomnienie o kimś, kogo kochasz, może zająć dużo czasu, ale możesz to zrobić. Przerabiam to z wieloma kobietami. Nieodwzajemniona miłość jest najczęstszą formą niemożliwej miłości, czyli miłość jednostronna. Osoba, którą kochasz, nie czuje do ciebie tego samego. Na początku myślisz, że twój zalotnik zachowuje się jak mężczyzna, który ukrywa swoje uczucia, że prawdopodobnie jest nieśmiały, że nie ma odwagi się ujawnić, zanim nie będzie pewien, że ma u ciebie szansę. Decydujesz się jako pierwsza ujawnić swoje uczucia i zaczynasz odkrywać wyraźne oznaki nieodwzajemnionej miłości. Zaczyna się do ciebie dystansować, odrzuca zaproszenia na kolację czy jakieś wspólne wyjścia, tak jak wcześniej bywało, opowiada ci o swoich nowych podbojach, sprowadza cię do roli przyjaciółki. Choć to bolesne, musisz stawić czoła faktom. Mężczyzna, którego kochasz, wcale nie jest zainteresowany intymnym związkiem, a jedynie wersją przyjacielską, która was łączy. I chociaż naprawdę cię lubi, nie odwzajemnia twoich głębokich uczuć. Kolejna odsłona miłości niemożliwej to miłość na odległość. Wiele historii o miłości na odległość pokazuje, że to się nie sprawdza. W przypadku niektórych mężczyzn ma również zastosowanie powiedzenie: co z oczu, to z głowy i z serca, lub inne, bardziej brutalne, gdzie strona tam żona, raczej kochanka. Trzeba przyznać, że ta sytuacja wymaga dużej odwagi i wzajemnego wysiłku oraz że trzeba umieć zarządzać miłością na odległość. Ekscytująca sytuacja na początku, brak rutyny, ograniczeń i radość z ponownego spotkania to czynniki, które mogą podtrzymywać płomień w tej relacji. Ale nie oszukujmy się, jeśli mimo odległości nie zachowamy pewnej dyscypliny i zdrowych zasad, to miłość na odległość może mieć mało przyjemne konsekwencje.
Pojawia się tęsknota za partnerem i w konsekwencji zmęczenie i znużenie wyczekiwaniem na spotkanie i smutek i jeszcze większa tęsknota po chwili rozkoszy i bliskości. W miarę przedłużania się tego stanu pojawiają się podejrzenia o zdradę, pojawia się zazdrość o to, co i z kim robi twój partner. Pojawia się presja, by zamieszkać razem. Coraz częściej pojawiają się kłótnie, co wpływa na relacje między partnerami i pojawia się coraz więcej trudności do pokonania. To wszystko sprawia, że miłość na odległość staje się niemożliwa. Mam aktualnie na sesjach kilka kobiet, z którymi przerabiam ten temat i widzą, jak bardzo jest im ciężko. Kolejna okoliczność <clears throat> niemożliwej miłości pojawia się w środowisku pracy. Coraz więcej czasu spędzamy w pracy, więcej niż w domu. Mamy kontakt z atrakcyjnym kolegą czy szefem. Nie trzeba być scenarzystą, aby oczami wyobraźni zobaczyć romans w pracy. Powszechnie wiadomo, że mieszanie życia zawodowego i prywatnego nie jest dobrze postrzegane i zazwyczaj to się źle kończy. W niektórych firmach kodeks firmowy zabrania łączenia się w pary. Jednak te zakazy tylko wzmacniają pragnienie, fantazję lub miłość, której możesz doświadczyć. Taka sytuacja może oznaczać podjęcie poważnego ryzyka, które zagraża karierze zawodowej. Zakazane miłości to kolejny rodzaj niespełnionej i niemożliwej miłości. Są historie, które zazwyczaj nie mogą przetrwać, a czasem nawet ujrzeć światła dziennego ze względu na kontekst rodzinny, religijny, społeczny czy kulturowy. Zakochanie się w żonatym mężczyźnie, bycie z żonatym mężczyzną to najbardziej klasyczny przykład zakazanej miłości, ale nie jedyny. Ciężar tego, co zakazane, może dotyczyć twojej rodziny lub otoczenia, które z powodu różnic w pozycji społecznej, wyznania, nawet z powodu zbyt dużej różnicy wieku, źle postrzegają i sprzeciwiają się takiej miłości, nawet gdyby była wzajemna i szczera. Zakazana miłość szczególnie w naszym kraju dotyczy dwóch osób tej samej płci. We wszystkich tych przypadkach ważna jest odpowiedź na pytanie: jak myślisz, czy bycie zakochanym w sekretnym związku miłosnym będzie ci odpowiadać na dłuższą metę? Jeśli to nieodwzajemniona miłość, to jak długo możesz i chcesz to znosić i do czego to ciebie doprowadzi? Jeśli jest to miłość odwzajemniona, a on lub ty lub oboje jesteście w związkach formalnych lub nie, to czy ty lub twój partner jesteście gotowi rozbić i poświęcić swoją dotychczasową rodzinę? Czy jesteś gotowa zaryzykować swoją karierę w danej firmie w przypadku romansu z kolegą lub szefem? Czy jesteś gotowa na liczne ustępstwa i kompromisy w przypadku miłości na odległość? Czy jesteś gotowa na hejt i ostracyzm społeczny ze względu na to, że masz związek z dużo młodszym partnerem?
Nie jest niczym niezwykłym, że w obliczu trudności w przeżywaniu romantycznego związku idealizuje się swojego partnera lub potencjał na partnera. Ostatnio usłyszałem na sesji, że można zaangażować się emocjonalnie w potencjał, jaki reprezentuje mężczyzna. Teraz, jeśli odpowiedziałaś sobie na powyższe pytania, być może widzisz bezsensowność trwania w niespełnionej miłości. Nadszedł czas zatem, aby wybrać siebie i całą uwagę i energię skupić na sobie. Zamiast kurczowo trzymać się związku bez przyszłości lub niepewnej przyszłości i cierpieć z powodu miłości w milczeniu, zaakceptuj to, co dotychczas wydawało ci się nie do przyjęcia. Spójrz na siebie w tej sytuacji z poziomu serca i odważnie podejmij decyzję o zakończeniu tej nierównej walki. Zapomnij o niespełnionej, niemożliwej miłości. Porzucenie niemożliwej miłości jest podobne do zerwania. Ta sytuacja może ciebie wyniszczać i osłabiać. Zazwyczaj radzimy sobie z nią równie źle jak z każdym innym rodzajem rozstania. Nie możemy zaakceptować, że ten związek się kończy, zanim w ogóle w pełni go doświadczyliśmy. Uświadom sobie, że nie ma już możliwości powrotu, jednak nie lekceważ tego cierpienia i nie wahaj prosić się o pomoc. Aby pomyślnie przez to przejść, zaleca się nie pozostawiać miejsca na zaprzeczenie. W tym celu konieczne jest pozwolenie sobie na przeżywanie swoich emocji, smutku, złości, cokolwiek się pojawia jest istotne i żeby temu poświęcić uwagę. Porzuć nadzieję, że coś się zmieni na lepsze i uświadom sobie, że trzeba iść dalej. Unikaj wszelkiego kontaktu z osobą, którą kochasz, ponieważ w takiej sytuacji może być trudno przeżywać żałobę. Zgadzam się, jest to trudne, jednak bądź ze sobą szczera. Bo jak długo jeszcze możesz w tym trwać i radzić sobie z tym? Najbardziej skutecznym i radykalnym sposobem pożegnania się z niemożliwą miłością jest wymazanie wszystkich wspomnień i nieodtwarzanie ich ciągle w swojej głowie. Przy nieodwzajemnionej miłości najskuteczniejsze będzie zablokowanie wszelkich możliwych dróg kontaktu z tą osobą. Jeśli sama sobie z tym nie radzisz, poszukaj terapeuty, psychologa czy coacha i wtedy radykalnie skrócisz czas rozstawania się. Jeśli to nagranie ma dla ciebie wartość, to proszę skomentuj, polub i udostępnij. Ja nazywam się Krzysztof Jankowski i z serca cię pozdrawiam.